W tej lekcji nauczę Was wysyłać bilety elektroniczne w postaci indywidualnych kodów Q R. Każdy uczestnik imprezy ma otrzymać na maila bilet w postaci kodu Q R, który pokazuje przy wejściu. Dodatkowo będziemy wysyłać bilety w formie papierowej, czyli każdy, kto nie chce zabrać komórki na koncert, będzie mógł sobie taki bilet w wersji papierowej wydrukować. Tą technikę możecie także wykorzystać do wysyłania zaproszeń na wydarzenia. Imienne certyfikaty ukończenia kursów możecie wysyłać, czy ewentualnie kody dostępowe do jakiejś zamkniętej części serwisu z materiałami szkoleniowymi. Mniej więcej będzie to tak wyglądało. Tutaj mam przykładowy szablon utworzony w Stripo. Tu sobie możecie sami taki szablon przygotować. No i co jest najważniejsze, w tym miejscu ma pojawić się kod Q R indywidualny, czyli nie taki sam dla każdego, tylko numer biletu. Na bramce ktoś skanuje ten bilet i wchodzi się na koncert. Można tutaj wstawiać dodatkowe informacje do tego kodu Q R, czyli indywidualny link do strony i tak dalej. No i tu jeszcze na dole numer biletu zrobimy, gdyby ktoś nie miał czytnika kodów Q R, to tu się pojawi numer tego biletu. Żebyśmy mogli takie bilety wysłać, to z waszego systemu biletowego, czy też ze sklepu, musicie sobie wygenerować plik C S V. W tym pliku mamy kolumnę z adresem. Na te adresy tu wymyślone będziemy wysyłać maile, nazwiska uczestników i unikalny numer biletu. Każdy, jak widzicie, ma inny numer i ten numer ma pojawić się w wersji papierowej biletu, ma być naniesiony na bilet oraz w wersji elektronicznej, czyli jako kod Q R. Tu dodatkowe mogą się znaleźć inne kolumny, jak na przykład miejsce, gdyby to był bilet na koncert i miejsca byłyby numerowane, inna cena i tak dalej. W pierwszym kroku ja zapiszę taką bazę, którą mam wygenerowaną i teraz muszę ją odczytać w AnoMail, ale zanim to zrobię, to jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. Tu na pulpicie mam bilet testowy, tak? Czyli to jest zdjęcie, obrazek utworzony w Canvie czy w jakimś innym oprogramowaniu i tu na ten bilet będą nanoszone później dane uczestnika, czyli jego imię, nazwisko, numer biletu. Ten wygląd nie ma znaczenia, możecie sobie wygenerować dowolny. Czyli najpierw mamy bazę uczestników, mamy bilet w wersji, powiedzmy, tej papierowej do wydruku, no i jeszcze szablon listu, który będzie nam potrzebny do wysyłki. Teraz ja wczytam bazę do AnoMaila, zamykam szablon, naciskam gotowy, przechodzę do odbiorców i muszę bazę wczytać. Mogę nacisnąć odczytaj adresy, bądź też tu od razu wskazać plik, bo ja wcześniej kliknąłem, tak jak widzieliście w innych lekcjach, więcej akcji, wskaż lokalizację grup, gdzie ma szukać adresu. Klikam dwa razy, uruchamia się tryb mapowania, czyli komputer poprosi mnie, żebym przyporządkował dane z Excela, a tu widzicie adres e-mail, uczestnik, numer biletu. Muszę przypisać do odpowiednich pól personalizacji w programie AnoMail. E-mail, wiadomo, Ma być przypisany do adresu e-mail. Uczestnik, on mi tu proponuje, żebym przypisał do pola firma, a ja tu zmienię trochę i wybiorę etykieta. Etykieta to jest coś takiego, gdzie mamy połączone imię z nazwiskiem. Gdybyśmy mieli osobno imiona, nazwiska, to wiadomo, tu byśmy wybrali imię, potem osobno nazwisko. Numer biletu, do jakiego pola ma być wczytany, my wykorzystamy pole rabat. Na tej samej zasadzie możecie przypisać kody rabatowe na Black Friday dla swoich klientów. Zanim nacisnę przycisk przypisz, to jeszcze wrócę na chwilę tutaj do bazy. Przyjrzyjcie się, że tu niektóre z adresów mają polskie znaki, czyli na etapie przygotowania biletów ktoś po prostu wpisał adres z polskimi znakami. Nie musicie tego korygować z poziomu Excela, byłoby to zalecane, gdybyście w swoim systemie już mieli prawidłowo wpisane adresy, ale nie musimy się tym martwić, bo zobaczcie, co teraz się stanie. Wracam z powrotem do AnoMaila, wybrałem przypisanie pola e-mail do adresu e-mail i teraz program zrobi korektę. Sprawdźmy. Przypisz. Wykonał korektę i tu już adresy są bez polskich znaków, czyli automatycznie usunął te polskie znaki z adresów. Mamy pięćdziesiąt osób z numerami biletów. Klikam kontakty i wybieram użyj tej bazy do mailingu. Baza uczestników jest już przygotowana do wysyłki. Teraz muszę wrócić, ustawiam się na pierwszej pozycji i wracam do edycji szablonu wiadomości. Zamykam wszystkie okienka. W to miejsce wstawię unikalny kod Q R z numerem biletu. Jak to zrobić? Ustawiamy się w miejscu, gdzie ma być wstawiony kod Q R, potem sobie usuniemy ten tekst. Następnie idziemy do grafika i wybieramy funkcję wstaw zmienny kod kreskowy. Klikam. Usuwam to, co było poprzednio. Tutaj akurat wysyłanie S M S-ów na podstawie kodów Q R. Skasuję to i ja wykorzystam pole personalizacji R B T rabat, bo tutaj sobie wpisałem numer biletu. Tu macie dodatkowe możliwości wyboru pól personalizacji, gdybyście chcieli dodatkowe dane na tym kodzie Q R umieścić. Ja po prostu zrobię numer biletu bez żadnych dodatkowych rzeczy. Na tej samej zasadzie można byłoby stworzyć S M S, wysyłanie maila po zeskanowaniu kodu lub nawet płatność jako kod Q R, ale to już jest inna historia. Ustawiamy kolor, ustawiamy tutaj wielkość, korekcja błędów, no i tekst, który pojawi się, gdy ktoś w mailu najedzie myszką na ten kod. Zeskanuj kod Q R w swoim telefonie. Tu jakieś dodatkowe informacje, link, gdyby ktoś kliknął na ten kod Q R bezpośrednio w mailu. Czyli uzupełniam wszystkie dane, które są niezbędne. Tutaj adres strony internetowej. Mógłby sobie sprawdzić, które ma miejsce na koncercie. Naciskam przycisk Wstaw. Został wstawiony taki specjalny kod Q R. W to miejsce zostanie wstawiony obrazek. Ja tu przejdę do podgląd i tak ten bilet będzie wyglądał u osoby tej, na której się ustawiłem w danym momencie.
Gdy najadę myszką, pojawia się zeskanuj kod, OK. Dobrze, sprawdźmy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Naciskam przycisk gotowy, no i przechodzę do danych odbiorców, ustawiam się na Adrian jakiś tam król i tu wszyscy mają etykietę uczestnik koncertu. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało u odbiorcy. Podgląd zrobimy w domyślnym programie. Ja tu mam Outlook zainstalowany, no i jest do uczestnik, tak, tu jest jego fotokod. Jak przewinę w dół, jest ten numer biletu, widzicie. Po zeskanowaniu tego fotokodu pojawi się numer biletu. Z racji tego, że ja mam etykietę dodaną, to zamiast uczestnik koncertu ja to usunę, dodam od razu pole etykieta. Pole etykieta uzupełni mi dane, te, które tutaj mam wprowadzone. Popatrzcie, edytuj w edytorze kontaktów, tu mam pole etykieta. Te dane będę chciał wstawić jako dane odbiorcy w mailu. Użyj tej bazy do mailingu, OK. No i sprawdźmy, jak będzie teraz wyglądało na przykład u pani Agnieszki. Podgląd w programie Outlook. List będzie podpisany cyfrowo, macie osobną lekcję, jak włączyć podpis cyfrowy, dzięki temu odbiorca ma pewność, że list jest oryginalny. Fajnie. Teraz jeszcze do tej, tu widzicie, Agnieszka Urban, do niej będzie trzeba wstawić załącznik. Jak dodać załącznik, który będzie generowany na żywo dla każdego odbiorcy? Klikamy na samej górze ustawienia i wybieramy funkcję kupony i dokumenty P D F. Następnie wskazujemy tutaj obrazek, który będzie stanowił tło naszego biletu. Zaznaczam dodawaj indywidualny kupon, żeby dodawał za każdym razem podczas wysyłki bilety i na bilet, na ten obrazek w tle będą nanoszone dane. Ja już tutaj mam wybrane E T K, czyli etykieta. Tu mam imię i nazwisko, jak widzicie tutaj Agnieszka i nazwisko jej. I z pola R B T będę pobierał numer tego biletu. Ale trzeba określić pozycję, gdzie komputer ma nanosić imię i nazwisko oraz gdzie ma wstawiać ten kod rabatowy. W naszym przypadku jest to numer biletu. Tutaj najpierw dla tego pola określamy pozycję. Klikam i zmaksymalizuję okienko. Wskazuję od lewej, tu ustawiacie taki znaczek plusika, na samym środku ma się pojawić, gdzie ma być wpisane imię i nazwisko. I ustawiamy od lewej i od góry, tak żeby trafić w miejsce, gdzie ma się pojawić. Zmieniacie kolor, gdybyście chcieli, ja zostawię czarny. Zastosuj. Tu też można zmienić czcionkę dla imienia, nazwiska. Ja tego robić teraz nie będę. I pozycja, gdzie ma być nanoszony numer biletu. Klikam pozycja, znowu tutaj zmaksymalizuję i numer biletu ma pojawić się w tym miejscu, czyli znowu podajecie od lewej, od góry, tak mniej więcej. Tu widzicie, żeby to ładnie podnieść, tak, w lewo może trochę przesunę. No i kolor zmieniacie na taki, jaki chcecie. Niech będzie, że niebieski będzie fajnie. Naciskam zastosuj, potem ustawiam nazwę pliku, jak się ma nazywać załącznik. Może to być bilet na koncert, tak też zostawię. No i tu dodatkowe parametry. Gdyby to były certyfikaty, gdzie chcecie chronić dane osobowe, no to można zabezpieczyć ten dokument indywidualnym hasłem. Tu macie podgląd, ja od razu nacisnę zatwierdź. Ustawiam się na pierwszej osobie, podgląd i zobaczmy, jak to będzie wyglądało u odbiorcy. Czekamy chwilę. Bilet na koncert jest, tu zamykam podpis cyfrowy. Tak to będzie prezentowało się u pani Agnieszki. Otworzę załącznik.
Podgląd pliku. Tak, są te dane naniesione. Wezmę drugą osobę, tutaj pani Aleksandra, podgląd robimy. Tak, tu od razu otworzę ten dokument, żeby lepiej był widoczny. Otwórz, bilet na koncert, jest pani Aleksandra, wygląda dobrze, ona będzie mogła to wydrukować. A jeszcze byłoby lepiej, gdyby nazwa pliku to był bilet dla imię, nazwisko tej osoby. Gdzie to zmienić? Tu. Ustawienia, kupony i dokumenty i tu zrobimy bilet dla. Imię, nazwisko mamy zapisane w polu etykieta, więc wpisujemy je ręcznie E T K płotek, czyli bilet dla, imię, nazwisko. Pamiętajcie, zostawiamy tu zawsze P D F. Zatwierdź, ustawiamy się, niech będzie na Dorocie. Podgląd, jest bilet dla Dorota Mazur. Tak on wygląda, fotokod, sprawdźmy podgląd biletu, czy na pewno jest wszystko ok. Patrzymy, jest bilet wstępu dla Dorota Mazur, numer biletu. Więc widzicie, tak to wygląda. Ustawilibyśmy się na pierwszej osobie, no i nacisnęli do wszystkich. Komputer wysłałby te bilety do tych pięćdziesięciu uczestników naszego wymyślonego koncertu.